Tommy, come and join me. This looks delicious, huh? Tap your snout.
Oh, no, no, no thanks.
Tommy, you are like a pompous breeze that has freed me from the stench of corruption. Although I must appear to mourn his passing and carry on with business as usual.
This isn't getting me any closer to my money.
Tommy, my friend, you are not in liberty now. Here, we do things differently. I will continue with my inquiries, but in the meantime, I have a valuable deal to close.
A favor for a friend, Cortez?
You're a good friend, Tommy. I knew you would not let me down. I need you to meet a courier who has obtained some valuable technology for me.
Witam was w kolejnej misji zatytułowanej Strzelanina w centrum handlowym, którego poziom trudności jest niski. W cutscence dowiedzieliśmy się, że Cortez będzie kontynuował śledztwo nieudanej transakcji narkotykowej Vercettiego z braćmi Vance, której byliśmy świadkami na samym początku gry, w zamian za wykonanie przysługi dla Corteza. Chodzi o spotkanie się z kurierem i odebranie chipów wykradzionych francuskiemu rządowi. Aby pomyślnie wykonać misję, powinniśmy wziąć zaparkowanego obok jachtu Corteza Cheetaha i udać się do centrum handlowego Washington Mall. Następnie zostawiamy samochód tuż obok wejścia i idziemy spotkać się z kurierem.
The rain, she's très wet this time of the year.
What?
Ah, comment?
Look, Cortez sent me. Just give me the damn chips.
Oh, d'accord.
Freeze imperialist American pig! That is propriété de the gouvernement français. Hand it over!
You American idiot! They followed you here.
Shoot
No jak widzimy,
What you do
the police!
wszystko poszło nie tak.
better, Mister Snell?
Musimy zabić kuriera i odebrać mu chipy, a zaparkowany wcześniej Cheetah na pewno nam w tym pomoże. Możemy również skorzystać z zaparkowanego niedaleko wyjścia P C J sześćset, lecz samochód to lepsze rozwiązanie, gdyż możemy nim wjechać w motor uciekającego kuriera, powodując tym samym jego upadek.
You eat my there, my bike!
Pozostaje tylko pociągnąć za spust oraz podniesienie teczki z chipami. Gdy to zrobimy, nie zważywszy na policję, powinniśmy od razu kierować się do Corteza. I jak widzimy, w bardzo łatwy sposób ukończyliśmy tą misję. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.